Cześć kobietki, cześć panowie. Ja zaczynam dzisiaj od dołu. Zobaczcie, jakie ja mam dzisiaj połączenie. Czarne szpilki w białe groszki i do tego fioletowe skarpetki w ananasy. Do tego już widzicie fale, które się tak tutaj jakoś rozprzestrzeniły, ale dają mi taki efekt, że tak powiem, gęstych włosów. Słuchajcie, do tego takie okulary fioletowo-brązowe, do tego fuksjowe usta. I dzisiaj Wam pokażę, jak połączyć biało-czarną kurzą stopkę z fioletem. Słuchajcie, no taka sytuacja. A powiem więcej. Koszulę ze spodniami dresowymi można połączyć? No ja łączę, więc chyba można. No przecież trzeba. Kto powiedział, że sportowe to oznacza, teraz muszę zakładać adidasy, że w ogóle muszę zakładać krótki rękawek jakiś sportowy, czy bluzę i muszę być cała na sportowo. Nie. No ja nie będę cała na sportowo, bo ja lubię sportową elegancję, a sportowa elegancja według mnie, elegancja Francja, to po prostu będzie połączenie koszuli, powiem więcej, marynarki i spodni od dresu i szpilek. Męska koszula zapięta pod szyję, zawinięty kołnierzyk, rękawy, czyli mankiety w ten mój ulubiony sposób. Do tego założę marynarkę. No i tak to wygląda. Jak widzicie, jakby zero koloru, prawda? Bo czarny to nie kolor, biały też jeszcze kolor, no ale biało-czarne, no i co? I koniec? No nie, no jest dół kolorowy, już pokazuję. Takie spodnie dresowe, także wygląda to bosko, ale tutaj muszę troszeczkę ozdobić, bo tak mi jakoś tu nudno. Co do tego użyję? Piór. Dawno nie było piór, więc będą. Będą w tonacji, będą fioletowe. Pod kołnierzyk. Wygląda to bosko. Rano było jeszcze chłodno, założyłam kurtkę. Kurtka była fioletowa i oczywiście tasiemki, także tasiemki, pióra dzisiaj. No toż to normalnie szaleństwo. Loki, no może nie loki. Fale na głowie, czyli włosy żyjące własnym życiem. No musi być torebka, no przecież bez dwóch zdań. Czyli inny kolor. Będzie masełkowo dzisiaj i labubu. Cała stylization. No dzisiaj pięknie, bosko. A zapowiadało się, że nie będzie koloru. No ja... Ale pokażę Wam jeszcze stylizację bez kurtki, bo troszeczkę zasłania tą marynarkę i koszulę. No i tak to wygląda bez kurteczki. No pięknie, bosko. I oczywiście Was pozdrawiam. Ten wtoreczek, wtoreczunio, cudny, piękny.